Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Jak widzicie, kontynuujemy pracę na gospodarstwie rolnym. Tym razem będziecie mogli zobaczyć, jak ściągamy plant mini koparką. Zobaczycie również w akcji naszą mini ładowarkę Avant 630 wraz z układarką Optimas. Jeśli masz jakieś pytania, daj znać w komentarzu. Jeśli jesteście ciekawi postępu prac, będziecie je mogli zobaczyć w kolejnym odcinku. I to by było na tyle. Niech Wam się wszystko dobrze układa. Na razie, cześć! Zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrybuj nasz kanał. Pozwól nam się rozwijać.